Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Zapraszam do oglądania, ale na wstępie chcę powiedzieć, że ponad 60% oglądających tego kanału nie subskrybuje go, więc czas to zmienić. Kliknij przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco. Zostaw również słoneczek, łapkę w górę, żeby przywrócić to, co straciliśmy. Ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Tak, to jest ten odcinek, musiałem pociągnąć ten temat. Już nawet parę osób pisało mi pod poprzednimi takimi jakby filmami o fursuitach, że co ja myślę o kartonowych fursuitach, co ja o nich myślę. Powiem tak, myślę to samo, co o każdych fursuitach. Jeśli z danego materiału fursuit, nawet kartonowy, dinomaska czy zwykły fursuit jest wykonany naprawdę źle, to naprawdę to jest paskudne. A jeśli nawet z kartonu fursuit, ba, nawet namalowany fursuit w cudzysłowie, bo są i tacy, którzy sobie na przykład malują części ciała, to wygląda super. Kartonowy fursuit może wyglądać zajebiście. To jest prawda, może wyglądać super, ale musi być zrobiony dobrze. Tak samo jak fursuit z futra może wyglądać źle. Może wyglądać źle, jak ktoś go zrobi do dupy. Ale może wyglądać bardzo dobrze, jeśli ktoś się nad nim stara. Ta sama zasada dotyczy kartonowych fursuitów. Jeśli jest wykonany starannie, dobrze, poświęcimy dosyć sporo czasu na niego, użyjemy do tego dobrych materiałów, czyli na przykład nie farb Biedronki czy tam z Chińczyka za 2 złote, tylko dobrych farb pastelowych czy innych olejnych, nie wiem, nie znam się, nie jestem malarzem. Jeśli zrobimy to dobrze, jeśli go dobrze posklejamy, jeśli dobrze obrobimy ten karton, składamy go dobrze, wykorzystamy dobry karton, taki, nie wiem, dobrego, solidnego pudła, obrobimy go w stylu, że nie będziemy drzeć tego czy obcinać nożyczkami na jeb twoja mać, tylko naprawdę poświęcimy trochę czasu na zrobienie tego fursuitu. Co mam na myśli trochę czasu? Weźmiemy, przygotujemy sobie stanowisko, dobre światło, troszkę się pobawimy skalpelem, nożem do tapet, nożyczkami, jakimś, nie wiem, papierem ściernym, żeby go oszlifować. Użyjemy do tego kleju papierniczego lub jakiegoś mocniejszego kleju. Użyjemy do tego dobrej taśmy czy innych elementów. Tych dużej ilości elementów, które pomogą nam zrobić Ten kartonowy fursuit tak, żeby wyglądał naprawdę zacnie. Lub tego, że użyjemy też trochę futra, trochę to. Nie mówię, żeby tu to używać, bo można użyć wielu materiałów. Naprawdę, można zrobić taką dobrą rzecz. Tutaj Chińczycy dobrze to robią na swoich świętach, gdzie mają te smoki, one są zrobione z kartonu lub z innych materiałów. I co? Może to wyglądać ładnie? Jak użyjemy podobnych zasad tworzenia, to i kartonowy fursuit też może wyglądać fajnie. Więc odpowiadając na pytanie osób tutaj, co ja myślę na temat fursuitów z kartonu, to co na każdym fursuicie myślę, nieważne z czego jest wykonany, ma być zrobiony dobrze, ma wyglądać ładnie, ma być poświęcony mu czas, a nie zrobiony na job twoja mać. Wszystko, co jest zrobione ładnie i starannie, wygląda ładnie, jest fajne, można to zaakceptować. Ale jeśli się robi coś, żeby było i wyłącznie, żeby tylko było, to nie wygląda. To nie będzie tak działać. Dobra, kończąc już ten odcinek, mam nadzieję, że odpowiedziałem wam na to pytanie dostatnie, tak jakbyście chcieli. Za tydzień będzie film. Film, na którym muszę troszkę popracować. Film, który jest moją subiektywną opinią na temat pewnej rzeczy. Mam nadzieję, że wam się on spodoba, bo naprawdę chcę się wypowiedzieć na ten temat. Nie było takiego filmu na kanale od strony zwykłego użytkownika, tylko zawsze ktoś, kto miał coś tam. A dobra, nieważne. Dowiecie się to na filmie za tydzień. Życzę wam wszystkim wesołych świąt, żeby wszystko poszło po waszej myśli, żeby te święta były spokojne, miłe, żeby w Wigilię przynajmniej trochę śniegu posypało. Cześć!